Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto kumoszka. Potrzebować będziemy na ciasto pięć jajek, szczyptę soli, pół szklanki cukru, jedną szklankę mąki, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, płaską łyżeczkę proszku do pieczenia i dwie łyżki oleju. Jajka z cukrem i szczyptą soli ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą, jest zmieniony kolor i teraz dolewam olej i dodaję mąkę z proszkiem, delikatnie mieszając. Tak, ciasto już mam połączone. Jeszcze zbiorę brzegi i wyłożymy do formy. Formę siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów. Mam wyłożoną papierem do pieczenia. Ja miałam małe jajka. Jeżeli mamy jajka duże, to dajemy cztery sztuki, ale ja miałam małe, więc dałam pięć. Tak. I mamy ciasto. Powierzchnię wyrównuję i wędruję do piekarnika na około trzydzieści minut. A później przygotujemy krem. Ciasto mam pięknie wypieczone, przekroiłam na pół. I teraz przygotujemy krem. Na krem potrzebujemy dwadzieścia deko masła o temperaturze pokojowej, szklankę wiśni i tutaj mam ugotowany jeden budyń. Budyń ugotowałam w półtora szklance mleka i dodałam trzy czwarte szklanki cukru. Masło ucieram do białości i dodaję po łyżce zimnego budyniu. Krem już mam puszysty, utarty i obie części ciasta smarujemy kremem.
Tak, jedną część ciasta już mam posmarowaną i teraz następną część. I posypujemy wiśniami całą powierzchnię. Tak. Tak, starajmy się, aby te wiśnie były na całej powierzchni. I drugą część ciasta również smarujemy kremem. Rozprowadzamy po całej powierzchni. Przykrywamy, dociskamy i wierzch smarujemy niewielką ilością kremu. Posypiemy startą czekoladą. Rozprowadzamy krem. I teraz należy posypać startą czekoladą. Tak. I mamy ciasto. Damy później do lodówki. Tak, posypię startą czekoladą i dam do lodówki na minimum dwie godziny. I tak oto ciasto kumoszka wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto kumoszka.